Posłuchajmy słowa, które nam dzisiaj daje Kościół, ta najlepsza matka, która umie wychowywać i dawać wzrost duszy. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jeruzalem na święto Paschy. Gdy miał lat 12, udali się tam zwyczajem świątecznym. Kiedy wracali po skończonych uroczystościach, został młody Jezus w Jerozolimie, a tego nie zauważyli jego rodzice. Przypuszczając, że jest wśród pątników, uszli dzień drogi i szukali go między krewnymi i znajomymi. Gdy go nie znaleźli, wrócili do Jeruzalem, szukając go. Dopiero po 3 dniach odnaleźli go w świątyni, gdzie siedział między nauczycielami, przysłuchiwał się im i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, byli zdumieni bystrością jego umysłu i odpowiedziami. Na ten widok zdziwili się bardzo, a jego matka rzekła do niego: Synu, czemu nam to uczyniłeś? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: Czemu mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Potem poszedł z nimi i wrócił do Nazaretu i był im poddany. A matka jego chowała wiernie wszystkie te sprawy w swym sercu. Jezus zaś czynił postępy w mądrości, w latach i w łasce u Boga i u ludzi. Jezus powiedział do siostry Faustyny: Przyszedłem pełnić wolę Ojca swego. Posłuszny byłem rodzicom, posłuszny katom, posłuszny jestem kapłanom. Święta Faustyna rozumiała dobrze te słowa.
Rozumiem, o Jezu, ducha posłuszeństwa i na czym ono polega. Nie tylko ono obejmuje wykonanie zewnętrzne, ale dotyka rozumu, woli i sądu. Dziś w czasie mszy świętej ujrzałam przy swym klęczniku Dziecię Jezus, jakoby rok mające, które mnie prosiło, abym je wzięła na ręce. Kiedy je wzięłam na ręce, przytuliło się do mojego serca i powiedziało: Dobrze mi przy sercu Twoim. Choćżeś taki mały, jednak ja wiem, żeś jest Bóg. Dlaczego bierzesz postać takiego malutkiego, aby obcować ze mną? Bo Cię chcę nauczyć dziecięctwa duchowego. Chcę, abyś była bardzo mała, bo kiedy jesteś maleńka, noszę Cię przy sercu swoim, tak jako Ty mnie w tej chwili trzymasz przy sercu swoim. W tej chwili pozostałam sama, lecz nikt nie pojmie uczucia mojej duszy. Byłam cała zanurzona tak w Bogu, jak gąbka rzucona w morze. Jezus powiedział do siostry Faustyny: Dobrze mi przy sercu Twoim. Czy staram się o to, aby Jezusowi było dobrze w moim sercu? Będę prosił Ducha Świętego o łaskę pełnienia woli Ojca na wzór Jezusa. Uwielbiam Cię, mój miłosierny Jezu, który z miłości do mnie narodziłeś się jako dziecko, aby być Bogiem z nami i uczyć mnie prawdziwego dziecięctwa duchowego. Ty pragniesz, abym był bardzo mały, bo kiedy jestem mały, nosisz mnie przy swoim sercu.
Dziękuję Ci za to, że pragniesz przebywać we mnie, uczyć mnie i prowadzić. Jezu, chcę Ci na to pozwolić, abyś mnie prowadził w życiu tak, jak Ciebie prowadził Ojciec Niebieski. Maryjo, ucz mnie kroczyć za Jezusem, szukać Go, kiedy gubię kierunek i odnajdywać w głębi mojego serca, gdzie On zawsze jest obecny. Święty Józefie, wspieraj mnie w mojej drodze, ucz prawdziwie kochać i pełnić wolę Bożą. Jezu, Maryjo, Józefie, kocham Was i zapraszam do mojego życia i mojej codzienności, aby moje życie było uwielbieniem Bożego Miłosierdzia. Amen.